Jak znaleźć informacje o badaniu? W celu znalezienia na platformie Doctor Cabinet informacji o badaniach należy wejść w katalog badań znajdujący się na stronie głównej lub w menu nawigacyjnym. W katalogu badań w zakładce Testy pojedyncze znajduje się szeroka oferta badań z zakresu podstawowych badań laboratoryjnych, takich jak analityka ogólna, endokrynologia czy witaminy, jak i z zakresu badań zaawansowanych, takich jak alergologia, badania genetyczne czy diagnostyka prenatalna. Badań oraz informacji o nich można szukać, wpisując nazwę badania w oknie wyszukiwania lub wyszukać je, posługując się menu kategorii. Po wybraniu badania i kliknięciu w nazwę badania pojawiają się szczegółowe informacje, takie jak opis badania, rodzaj materiału, czas oczekiwania na wyniki, wartości referencyjne, zalecenia dotyczące przygotowania pacjenta przed badaniem oraz badania powiązane. Poza możliwością wyszukiwania pojedynczych badań można również przeglądać ofertę profili, czyli zestawów badań przygotowanych przez Synevo z myślą o seniorach czy osobach chcących wykonać badania niezbędne do ułożenia prawidłowej diety.